Cześć, słuchajcie, 28 luty 2025. Dzisiaj właśnie odbywa się pierwszy kongres właścicieli firm sprzątających i piorących w Wołominie. Zebraliśmy blisko 150 firm sprzątających i piorących z całej Polski. Wydarzenie jest skierowane przede wszystkim do firm sprzątających i piorących, ale również do producentów, dystrybutorów i sprzedawców działających w branży czystości. Dzisiejsze prelekcje były bardzo szerokie, od chemii, od maszyn, po tematy marketingowe i prawne. Już planujemy kolejną edycję na przełomie maja i czerwca, więc serdecznie zapraszamy i do zobaczenia.